Siemanko, z tej strony Adam i witam wszystkich zakręconych w lewo. Dokładnie żużlowe świry, wiem, cały tydzień praktycznie nic nie nagrywałem, nie było żadnych live'ów. Po prostu nie czuję się najlepiej. Od zeszłego piątku mam temperaturę, no źle się ogólnie czuję. Postanowiłem zamknąć się w jednym z moich pokoi i jestem tak naprawdę odizolowany, tak? Nie widzę się z dzieciakami, dzwonimy tylko na WhatsAppa, żeby sobie pogadać i żonka mi tylko donosi jedzenie, wodę, takie rzeczy. Także no tak sytuacja wygląda. Wczoraj poczułem się trochę lepiej, dzisiaj znowu troszeczkę mi znowu zaczyna boleć głowa. No ale ten wirus podobno, nie wiem czy to jest ten wirus zresztą, ale no 2 tygodnie takie objawy mogą być, tak więc no tydzień jestem, tydzień i jeden dzień dokładnie dzisiaj. No i co, no i po prostu staram się funkcjonować na tyle, ile daję radę. Oczywiście o jakimkolwiek nagrywaniu, czy edytowaniu, czy live'ów, no nie było mowy po prostu, bo nie czuję się na siłach. Dzisiaj już jest trochę lepiej. Wczoraj było na tyle dobrze, że nagrałem żużlową tygodniówkę, która się pojawi dzisiaj na kanale pobandzie.com. <clears throat> Tak więc, no a dzisiaj postanowiłem nagrać już z Mateusza kolejną top 5, którą mi przysłał tak naprawdę w zeszłą sobotę, ale dopiero teraz się za to zabieram, a jest to top 5 największych niespodzianek minionego sezonu. Także to było moim słowem wstępu i od razu przechodzę do Mateusza materiału, tak więc zaczynajmy. Siemano wszystkim zakręconym w lewo. Na wstępie chciałbym podziękować Wam za wszystkie łapki w górę oraz pozytywne komentarze, które zostawiliście pod poprzednimi odcinkami z serii Top 5. Jest to naprawdę miłe i daje mi motywację, żeby następne odcinki były jeszcze lepsze. Tematem przewodnim odcinka jest top 5 zawodników, którzy najbardziej pozytywnie nas zaskoczyli swoją dyspozycją na ligowych torach, wprawiając niejednego eksperta czy kibica w osłupienie. To tyle jeśli chodzi o wstęp, tak więc wszyscy stoją nieruchomo, zapala się zielone światło, taśma idzie w górę i poszli. Numer 5 to Szymon Woźniak. Sezon 2018 był wybitny w wykonaniu Szymona Woźniaka. Wprawdzie jego średnia 1,638 nie wyglądała najgorzej, jednakże do poziomu Zmarzlika, Vaculika czy Kasprzaka sporo mu brakowało. Lecz mistrz Polski z 2017 roku miał zdecydowanie większe możliwości i ambicje niż bycie doparowym. W następnym sezonie dostał szansę bycia prowadzącym po odejściu Vaculika i wykorzystał tą szansę. Był też zawodnikiem, który zrobił największy progres wśród zawodników, którzy w sezonach 2018-2019 jeździli w Ekstralidze. Poprawił swoją średnią z 1,638 na 1,952 i ciągnął za uszy wspólnie z Bartkiem Zmarzlikiem gorzowską Stal, która głównie dzięki tej dwójce uniknęła spadku. Woźniak swoją skuteczną jazdą pokazał, że nadal jest zawodnikiem z czołówki, który nadal ma spory apetyt, jeśli chodzi o najwyższe cele.
Nadchodzący sezon będzie trzecim z kolei, w którym będzie reprezentował barwy Stali Gorzów. Numer 4 to Tero Aarnio. Przed sezonem mało kto spodziewał się, że wówczas 34-letni Fin zrobi taką furorę na drugoligowych torach. Co prawda to prawdziwy obieży świat, który startował łącznie w 11 krajach, lecz miniony sezon był dla niego dopiero pierwszym pełnym w polskich rozgrywkach. Lepiej późno niż wcale. Wracając do minionego sezonu, wyskoczył on jak królik z kapelusza i wdarł się przebojem na drugoligowe salony. Jego średnia 2,235 pozwoliła mu zająć czwarte miejsce wśród zawodników drugiej ligi, będąc jednocześnie jedynym, który nie przyjechał ostatni na linię mety. Był tym zawodnikiem, który ratował honor katastrofalnie spisującej się Wandy Kraków, która na domiar złego borykała się z dużymi kłopotami finansowymi. Po sezonie Wanda upadła, a Aarnio postanowił przejść do Kolejarza Opole, z którym będzie walczył o mistrzostwo drugiej ligi. Numer 3 to Paweł Miesiąc. Całe 12 lat, tyle czasu trzeba było czekać, żeby Paweł Miesiąc znów pojawił się na ekstraligowych torach. Lecz gdy wrócił, zrobił to z przytupem. W sezonie 2018 był mocnym punktem Motoru Lublin, uzyskał średnią 1,902, co dało mu 19 wśród zawodników pierwszej ligi i dorzucił sporą cegiełkę, jeśli chodzi o awans Motoru do najwyższej klasy rozgrywkowej. Lecz przed następnym sezonem zaczęły się obawy, czy Łebek podoła jeździe w Ekstralidze. Po zakontraktowaniu Grzegorza Zengoty miał walczyć z Dawidem Lampartem o skład. Lecz kontuzja Zengiego zakończyła walkę o skład. Paweł doskonale wykorzystał daną mu szansę, był niesamowicie szybki na początku sezonu, później trochę przycichł, lecz był solidnym punktem zespołu. Gdyby starty mu lepiej wychodziły, to jego dorobek byłby bardziej okazały, lecz z drugiej strony nie byłoby tych fantastycznych i jednocześnie brawurowych pogoni z jego udziałem. Gdy stawał pod taśmą, trzeba było uważnie oglądać bieg. Był jednym z najbardziej sprawdzanych zawodników, jeśli chodzi o sprzęt, lecz zawsze on był regulaminowy. Miniony sezon zakończył ze średnią 1,647, co uplasowało go na 29. pozycji wśród zawodników. W następnym sezonie, tak jak od roku 2017, będzie reprezentował barwy Motoru. Numer 2 to Rosjanin Wiktor Kułakow. Przypadek Wiktora Kułakowa jest doskonałym przykładem, że trzeba zrobić czasem krok w tył, żeby później zrobić dwa kroki do przodu. Przed 2018 rokiem Wiktor postanowił zrobić odważny krok i odszedł z Polonii Bydgoszcz, która spadła do drugiej ligi, do Unii Tarnów, która awansowała do Ekstraligi i tam pod numerem 8 miał oczekiwać swoich szans na wyjazd na tor. Lecz tych szans za dużo nie otrzymywał i w 14 spotkaniach w sumie odjechał 15 biegów, w których uzyskał średnią 1,13. Był to kiepski sezon zarówno dla Wiktora, jak i dla Tarnowskiej Unii, która spadła z najwyższej klasy rozgrywkowej. Lecz po spadku Kułakow postanowił pozostać w Tarnowie i to był strzał w dziesiątkę.
Wiktor z miejsca stał się liderem zespołu i wraz z Peterem Ljungiem walczyli o ponowny awans Unii do Ekstraligi. Lecz dwóch takich zawodników to za mało na awans. Miniony rok zakończył ze średnią 2,411, co dało mu pierwszą lokatę wśród najskuteczniejszych zawodników pierwszej ligi i ponadto jako jedyny ze wszystkich polskich lig zdobył 3 komplety punktów. Po niezwykle udanym dla siebie sezonie mógłby poszukać swojej szansy na ekstraligowych torach, lecz postanowił zostać w pierwszej lidze, tylko że już nie w barwach Tarnowa, lecz Apatora Toruń. No i numero uno, Mikkel Michelsen. Bez wątpienia odkrycie tego sezonu w Ekstralidze. Zawodnik, który przebojem wdarł się do ścisłej czołówki zawodników w Polsce. Sezon 2018 spędził w pierwszoligowym Wybrzeżu Gdańsk, gdzie z Andersem Thomsenem i Mikaelem Bechem tworzyli duńskie trio, które stanowiło o sile zespołu. Lecz trzej zawodnicy to za mało, żeby Wybrzeże liczyło się w walce o Ekstraligę. Sezon Mikael zakończył na doskonałym czwartym miejscu ze średnią 2,340, minimalnie ustępując Thomsenowi. I obaj postanowili przenieść się do Ekstraligi. Motor Lublin, kontraktując na sezon 2019 Mikkelsena, miał nadzieję, że przełoży swoją doskonałą jazdę na ekstraligowe tory. Ten transfer okazał się dla Lublina nie strzałem w dziesiątkę, lecz w jedenastkę. Mikael z marszu stał się kluczowym zawodnikiem zespołu. Do powrotu Grigorija Łaguty był liderem zespołu, któremu deptał po piętach, jeśli chodzi o miano najlepszego zawodnika w klubie, jak i w Europie. Jeśli chodzi o ten pierwszy aspekt, to górą był Grisha, lecz Mistrzostwo Europy padło łupem Mikela, który pokonał Griszę w ostatnim decydującym biegu. Sezon ligowy zakończył na 13. miejscu wśród zawodników ze średnią 2,013, będąc jednocześnie współautorem największej niespodzianki tego sezonu, czyli zdobyciu przez Motor 6. miejsca w Ekstralidze, gdzie miał wedle przedsezonowych zapowiedzi spaść z hukiem. Po sezonie Mikkelsen postanowił dalej jeździć w barwach Motoru i podpisał z Koziołkami dwuletni kontrakt. Przechodząc do podsumowania, idealnym cytatem na określenie niektórych zawodników to nigdy nie mów nigdy. Ciężka praca i wiara i sukcesywne poprawianie swoich błędów dało im upragnione rezultaty. Lecz najważniejsze, żeby po takim sukcesie nie usiąść na laurach, tylko dalej pracować nad sobą. To byłoby wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli Wam się podobało, to proszę Was o zostawienie łapeczki w górę, a kto nie zasubskrybował kanału, gorąco do tego zachęcam. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak wygląda Wasze top 5 niespodzianek minionego sezonu. Na koniec standardowo pozdrawiam wszystkich zakręconych w lewo, trzymajcie się, Mateusz Skalik. Dzięki Mateo, jak zwykle wielki szacun, fajnie to się czyta, świetna robota, nic dodać, nic ująć tak naprawdę i naprawdę to sama dla mnie przyjemność nagrywanie tych odcinków, także Mati, jeszcze raz wielkie dzięki. A do Was jeszcze ostatnia taka moja prośba, pamiętajcie mimo wszystko, nie musicie wychodzić z domu, to nie wychodźcie, siedźcie w domu. No ja mam nadzieję, że już dochodzę do siebie. Życzę Wam przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. No i bądźmy optymistami, pamiętajcie, zawsze pozytywnie trzeba myśleć i będzie dobrze. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jak tak, to zostawcie tą łapeczkę w górę. A kto nie subskrybuje jeszcze kanału, to tak jak Mati powiedział, z góry Was do tego zachęcamy. No i co? No i nie przedłużajmy, moi kochani, zapraszam Was również na mojego Instagrama speedway-strefa. Tam znajdziecie karty żużlowe. To tyle na dziś, żużlowe świry zakręceni w lewo. Trzymajcie się, do usłyszenia, pozdro, cześć!